Inteligentne i oszczędne gospodarowanie energią staje się ważniejsze niż kiedykolwiek dotąd. Trend oszczędzania kosztów przy jednoczesnym odciążaniu środowiska i klimatu nigdy jeszcze nie był tak silny jak obecnie. Największy potencjał oszczędności kryje w sobie ogrzewanie budynków. W Niemczech pochłania ono jedną trzecią łącznego zużycia energii. Ponieważ dwie trzecie wszystkich budynków w Niemczech ma ponad trzydzieści lat, renowacja energetyczna jest zabiegiem usilnie zalecanym. W czasach obowiązywania certyfikatów energetycznych dla budynków ochrona środowiska i oszczędność kosztów idą w parze ze wzrostem wartości budynku. Wykonanie bezspoinowego systemu ocieplenia na elewacji to najczęściej stosowana i z punktu widzenia fizyki budowli najmniej problematyczna forma termoizolacji. Rozwiązania tego nie da się jednak zastosować w około czterdziestu procentach wszystkich budynków w Niemczech. Najczęstsze przeszkody? Ochrona zabytku lub zespołu architektonicznego, cenne elewacje z kamienia naturalnego lub cegieł oraz różni właściciele w budynkach wielorodzinnych. Termoizolacje wewnętrzne stanowią w tym przypadku często jedyne rozwiązanie pozwalające zapobiec stratom ciepła. Przy czym dwa krytyczne aspekty zasługują na szczególną uwagę. Skuteczność termoizolacyjna i podatność na szkody wywołane przez wilgoć. Prezentując światową nowość, system I Q, Remmers jako pierwszy oferuje system termoizolacji wewnętrznej, który perfekcyjnie łączy wysoką ochronę cieplną z jednoczesną kapilarną ochroną przed zawilgoceniem. Wysoka termoizolacyjność umożliwia spełnienie aktualnych i kolejnych poziomów wymagań dotyczących oszczędności energii. A przy tym system można bezpiecznie zastosować nawet w secesyjnej willi wpisanej do rejestru zabytków. Wilgoć, która powstaje wskutek przepływu strumienia pary wodnej i różnic temperatur pomiędzy płytą termoizolacyjną i murem, musi zostać przetransportowana na powierzchnię ściany w pomieszczeniu. Wilgoć może także wnikać od zewnątrz, na przykład wskutek zacinającego deszczu. Aktywne kapilarnie wypełnienia otworów są zdolne do transportu wody w otwartych porach. Siły kapilarne skierowane do wnętrza pomieszczenia przenoszą wodę z powrotem na powierzchnię. Zapobiega się w ten sposób uszkodzeniom i zaduchowi, do czego przyczyniają się zwykłe paroizolacje. I Q Therm aktywnie oddycha, dzięki czemu jest w stanie regulować transport pary wodnej. Bufor gromadzący wilgoć w systemie stanowi przede wszystkim warstwa specjalnego tynku. Pochłania on duże ilości wilgoci z pomieszczenia, magazynuje ją i w uregulowany sposób oddaje z powrotem do wnętrza. Dzięki temu w pomieszczeniu zapewniony jest przyjemny klimat.
Wykonanie jest proste. Za pomocą zaprawy klejowej I Q Fix na ściany wewnętrzne nakleja się płyty z pianki poliuretanowej bardzo dobrze izolujące termicznie. Płyty I Q Therm mają z reguły grubość tylko pięć centymetrów i posiadają perforację wypełnioną materiałem aktywnym kapilarnie. Następnie nakładana jest dziesięcio do piętnastu milimetrowa warstwa tynku I Q Top regulującego wilgotność. Na zakończenie powierzchnię można pomalować wchodzącą w skład systemu farbą I Q Paint. I Q Therm zdecydowanie przewyższa dotychczas stosowane systemy termoizolacji wewnętrznej. Po pierwsze, dzięki zdecydowanie lepszym własnościom termoizolacyjnym. Po drugie, dzięki skutecznej ochronie przed zawilgoceniem. I Q Therm. Inteligentna termoizolacja wewnętrzna pozwalająca zachować oryginalny wygląd elewacji. Wyjątkowa, kapilarnie aktywna ochrona cieplna. Nowoczesna, trwała, skuteczna energetycznie.
Remmers schützt Werte am Bau.